Hejka, hejka, cześć, witam w moim podcaście. Dziś rozpoczynamy coś wyjątkowego, mega się cieszę, a mianowicie seria odcinków poświęconych samomiłości. To nie tylko tematyka, która zyskuje na znaczeniu, ale także fundament, w którym budujemy nasze życie i relacje z innymi. Też również budujemy naszą pewność siebie i poczucie własnej wartości. W tej serii zapraszam Cię do wspólnej podróży, podczas której odkryjemy, czym naprawdę jest samomiłość, jak może wpływać na nasze życie na różnych poziomach. Każdy odcinek będzie takim ala mini coachingiem, w którym będziemy eksplorować różne aspekty samomiłości, od akceptacji siebie, przez budowanie pewności siebie, aż po dbanie o swoje zdrowie emocjonalne, ale też również fizyczne. Te odcinki będą krótkie, ale bardzo treściwe i będą miały mnóstwo technik, które będziesz mogła używać. Zastanowimy się również, jak brak samomiłości może wpływać na nasze relacje, na naszą karierę i ogólnie samopoczucie. Przygotuj się na interesujące informacje, rozmowy, tak jak już wcześniej mówiłam, praktyczne ćwiczenia oraz techniki, które pomogą Ci w rozwijaniu i pielęgnowaniu tej ważnej relacji z samą siebie. Zanim przejdziemy do tej praktycznej części dzisiejszego odcinka, porozmawiajmy troszeczkę o tym, co to jest samomiłość, czym jest i dlaczego jest potrzebna. Jak już wspomniałam, samomiłość to jest fundament zdrowego życia emocjonalnego i psychicznego. Oznacza akceptację i szacunek do samej siebie, a także dbanie o swoje potrzeby fizyczne, emocjonalne i również duchowe. To nie tylko uczucie, ale także postawa i powiedziałabym praktyka, która pozwala nam pielęgnować nasze wewnętrzne ja. Samomiłość jest kluczowa w wielu dziedzinach życia, ponieważ wpływa na nasze relacje z innymi, na samopoczucie, ale też na podejmowanie decyzji, które jest mega, mega ważne. I jeszcze troszeczkę właśnie o tym, dlaczego samomiłość jest potrzebna. Mianowicie kobiety, które potrafią kochać same siebie, takie jakie są, są bardziej odporne na stres, łatwiej radzą sobie z trudnościami i tak jak już mówiłam, właśnie podejmowanie lepszych decyzji. Samomiłość pozwala nam na akceptację naszych wad i ograniczeń, co z kolei prowadzi do większej pewności siebie i poczucia własnej wartości. Dzięki niej jesteśmy w stanie stawić czoło wyzwaniom, a także dążyć do realizacji własnych marzeń i celów.
Jest kilka, ja Wam w sumie podam 7 takich obszarów życia, w których można spotkać brak samomiłości, ale taki apel do Was, nie ograniczajcie się do tych 7 obszarów życia, które ja podaję. To są po prostu obszary życia, które gdzieś tam się przewijają podczas różnych sesji coachingowych, podczas różnych rozmów z innymi osobami, ale zapraszam Was też właśnie do poznania samej siebie i znalezienia właśnie tego obszaru życia, w którym Wam brakuje tej samomiłości najbardziej. Pierwszy obszar to jest relacja z innymi. I są to na przykład związki romantyczne. Osoby, które nie mają wystarczającej samomiłości, mogą szukać potwierdzenia swojej wartości w relacjach z innymi. Mogą godzić się na relacje, które nie przynoszą im szczęścia lub jeszcze gorsze, są toksyczne. I godzą się na te relacje z obawy przed odrzuceniem. Relacja z rodziną i przyjaciółmi, na przykład brak samomiłości może prowadzić do nadmiernego poświęcania się innym kosztem własnych potrzeb, co często kończy się poczuciem wypalenia lub też może niedocenienia. Kolejny obszar to jest praca i kariera. I może Wam się troszeczkę wydawać to dziwne, no bo czasami ludzie mówią, co samomiłość ma w ogóle wspólnego z pracą i karierą. Otóż ma dużo. Może wpływać na niedowartościowanie. Osoby, które nie wierzą w swoją wartość, mogą unikać wyzwań zawodowych, nie ubiegają się o awans, nie ubiegają się o podwyżkę, ponieważ uważają, że nie zasługują na więcej. Ale też brak samomiłości może prowadzić do perfekcjonizmu i wypalenia. Stawiamy sobie nierealistycznie wysokie wymagania, co właśnie prowadzi do tego wypalenia zawodowego i chronicznego stresu. Kolejny obszar to jest zdrowie fizyczne i psychiczne. Zaniedbujemy zdrowie, brak troski o siebie często przejawia się w zaniedbywaniu zdrowia fizycznego, na przykład poprzez nieodpowiednie odżywianie, nieodpowiednią dietę, brak aktywności fizycznej, czy nawet coś takiego jak zaniedbywanie wizyt u lekarza, gdy są potrzebne. Ale też ma wpływ na zaburzenia emocjonalne. Osoby, które nie zwracają uwagi na samomiłość albo nie praktykują samomiłości, mogą borykać się z niską samooceną, poczuciem winy, a także z lękami i depresją, gdyż nie potrafią dać sobie wsparcia emocjonalnego.
Kolejną dziedziną są finanse. Mianowicie niska wartość własna przejawia się na wartość pieniężną. Brak samomiłości może objawiać się w trudnościach z zarządzaniem finansami. Osoby te mogą nie wierzyć, że zasługują na stabilność finansową albo wchodzić w niezdrowe schematy wydawania pieniędzy, aby poprawić sobie w ten sposób nastrój lub zatuszować brak pewności siebie. Następny obszar życiowy to są granice osobiste. I jest to brak asertywności. Osoby, które nie mają samomiłości, mogą mieć trudności z wyznaczaniem i utrzymywaniem zdrowych granic w relacjach z innymi. Mogą czuć się zobowiązane do zadawalania wszystkich wokół siebie kosztem własnych potrzeb. I to jest naprawdę niezdrowe. Kolejny punkt to jest pasja i rozwój osobisty. Brak wiary w siebie. Osoby, które nie praktykują samomiłości, mogą bać się realizować swoje marzenia i pasje, ponieważ nie wierzą, że zasługują na szczęście i na sukces. I kolejnym takim punktem, jeśli chodzi o pasję i rozwój osobisty, to jest stagnacja. Zamiast dążyć do <clears throat> samorozwoju, mogą czuć się uwiązane w rutynie i nie podejmują jakichkolwiek wyzwań, które mogłyby przynieść im radość i satysfakcję. I kolejny, ostatni punkt to jest samo postrzeganie i tożsamość. To jest krytyka siebie. Brak samomiłości często objawia się w negatywnym wewnętrznym dialogu. Osoba taka stale krytykuje sama siebie, wyolbrzymia swoje błędy i porażki, jednocześnie minimalizuje swoje osiągnięcia. Jeżeli te osiągnięcia są nawet minimalistyczne, to jest bardzo zdrowym nawykiem, żeby przybić sobie pionę nawet za takie naprawdę małe osiągnięcia. To naprawdę pomaga w budowaniu pewności siebie i poczuciu własnej wartości. Przejdźmy teraz do tej praktycznej części naszego odcinka. Będę Was tutaj bombardować pytaniami, ale one są dość istotne. To są pytania, które mogą Wam się wydawać czasami śmieszne, albo banalne, albo głupie, aczkolwiek mają one jakiś cel i jakieś znaczenie w tym wszystkim. Więc pierwsza sesja w ramach tego coachingu samomiłości jest tak zaprojektowana, aby pomóc Ci zrozumieć, w jakich obszarach brakuje Ci tej samomiłości, jak to Cię blokuje, jak to Cię powstrzymuje i jak chciałabyś, aby wyglądało Twoje życie i i jak Ty byś chciała wyglądać w przyszłości. Chodzi o to, żebyś uzyskała jasny obraz tego, co tak naprawdę się dzieje u Ciebie, co może zmotywować Cię do wprowadzenia zmian i uświadomienia sobie, w jaki sposób tak naprawdę sama się blokujesz. Zastanawianie się nad tym, czego chciałabyś doświadczyć w przyszłości, może otworzyć Twój umysł na to, co może być dla Ciebie dostępne, gdy będziesz miała więcej samomiłości. Taka klarowność to również sposób, aby jasno przekazać wszechświatowi, że to jest to, czego tak naprawdę pragniesz w przyszłości. Pytania pomogą Ci naprawdę zidentyfikować, co dla Ciebie znaczy posiadanie większej samomiłości i dadzą Ci tak naprawdę kierunek oraz cel, do którego będziesz dążyć. Chciałam tylko jeszcze dodać, że samomiłość to jest energia i tak jak wszystko, co jest wokół nas, jest energią, tak samo właśnie jest z samomiłością. I jeśli mamy jej dużo, jeśli ona jest pozytywna, jesteśmy w stanie przyciągnąć do siebie więcej miłości, więcej szczęścia i tak samo właśnie więcej obfitości. To jest też właśnie prawo atrakcji. Najpierw zacznijmy od zbadania, w jakich obszarach Twojego życia brakuje Ci samomiłości i jak to na Ciebie wpływa. I teraz poproszę Cię o to, żebyś wzięła sobie, nie wiem, jakiś notatnik, kartkę, długopis i żebyś zapisywała sobie odpowiedzi na te pytania, które ja Ci będę zadawać. Wydaje mi się, że warto mieć notatnik, bo tak jak mówiłam, będzie tych odcinków około 10, więc dobrze byłoby mieć te wszystkie odpowiedzi gdzieś w jednym miejscu, żeby później właśnie przejść na sam koniec tego takiego mini kursu. Dobrze, zaczynamy z pytaniami. Opisz mi szczegółowo, w jakich obszarach Twojego życia brakuje Ci teraz samomiłości. Jakie myśli pojawiają się u Ciebie, które wskazują na brak samomiłości? Kolejne pytanie to jest, przed czym brak samomiłości Cię stopuje? Jak brak samomiłości sprawia, że się czujesz? I w jaki sposób uważasz, że brak samomiłości wpływa na Twoje, i teraz będą tutaj cztery tak naprawdę pytania, wpływa na Twoje relacje, wpływa na Twoją karierę, wpływa na Twoje finanse i wpływa na Twoje zdrowie. Rozpisz sobie to właśnie na cztery pytania i odpowiedz. I jeszcze jedno, co chciałam podkreślić, bądź ze sobą szczera. To jest tylko i wyłącznie ćwiczenie dla Ciebie i musisz być po prostu ze sobą szczera.
Jak już odpowiedziałaś na te pytania, to teraz przejdziemy do kolejnej części, gdzie zastanowimy się, jak większa samomiłość mogłaby zmienić Twoje życie w przyszłości. Jak w Twoim wyobrażeniu wyglądałoby posiadanie samomiłości? Opisz mi to w szczegółach. Jak byś się wtedy czuła? Co byś robiła? Czy robiłabyś czegoś więcej, albo czy robiłabyś czegoś mniej w ciągu dnia? Opisz mi, kim chciałabyś być, gdybyś była najwyższą możliwą wersją siebie. Na jakie propozycje powiedziałabyś tak, gdybyś miała więcej samomiłości, a na jakie propozycje powiedziałabyś nie? Jak wyglądałoby Twoje życie, gdybyś miała więcej samomiłości? I znowu opisz mi to w szczegółach. Gdybyś miała taką samomiłość, o jakiej marzysz, jak byś się zachowywała? Jak inaczej byś się poruszała, jak inaczej byś mówiła, jak inaczej byś się ubierała, jak inaczej angażowałabyś się w relacje z innymi. To są bardzo ważne pytania. Gdybyś miała więcej samomiłości, na co znalazłabyś wtedy więcej czasu? Gdybyś miała więcej samomiłości, jak mogłyby wyglądać Twoje granice osobiste, zawodowe, psychiczne, fizyczne? I teraz znowu pytanie, które rozbijemy na cztery. Jak wyglądałaby Twoja kariera, relacje, finanse i zdrowie, gdybyś miała więcej samomiłości? Skup się na tych pojedynczych właśnie aspektach życia. Jak myślisz, jak inni traktowaliby Cię, gdybyś miała więcej samomiłości? Gdybyś była wypełniona całą możliwą samomiłością, opisz mi teraz w jak największych szczegółach, jak wyglądałabyś Ty i Twoje życie. To są właśnie te pytania, na które ja chcę, żebyś odpowiedziała. Oczywiście za każdym pytaniem możesz zapauzować ten odcinek, skupić się na odpowiedzi i kontynuować i słuchać dalej. I jeszcze kolejne zadanie, które bym chciała, żebyś wykonała, to jest takie kreowanie nowej wersji siebie, nowej wizji, bo to jest tak naprawdę, będziemy wizualizować to wszystko. Ale jak chcę, żebyś to zrobiła? Na kartce papieru, na stronie, na górze strony napisz kobieta, którą jestem. I teraz skup się na tej właśnie wersji, którą chcesz być. Nie na tym, kim ty teraz jesteś, tylko na tej wersji siebie, którą chcesz się stać.
Następnie poniżej napisz, kim byłabyś, gdybyś miała obfitość samomiłości. Pomyśl o swoim dniu dosłownie od samego początku do samego końca, od momentu jak się budzisz do momentu jak idziesz spać. Jak większa samomiłość wpływałaby na to, jak się czujesz. I to jest, słuchajcie, bardzo, bardzo istotne, bardzo ważne, żeby się właśnie skupić na tych uczuciach, na tym, jak się czujemy. Jak byś się prezentowała, czego byś doświadczała. Pozwól sobie marzyć na wielką skalę, nie bój się. Zwizualizuj, napisz sobie też, co robisz, z kim jesteś, co przyciągasz do siebie w swoim życiu. I ta wizja, którą spiszesz, powinna być ekscytująca. To jest nowa wersja ciebie i ona powinna być bardzo ekscytująca, pełna pozytywnych emocji, pełna energii. I teraz, jeżeli chodzi o wizualizację i manifestację, są tak jakby naprawdę dwa sposoby robienia tego i one <laughs> są zupełnie przeciwne. Taki troszeczkę oksymoron tutaj, ale tak to wygląda, bo z jednej strony lekkość w manifestacji to na przykład jest coś, co ja polecam. I tu chodzi o to, żeby zaufać procesowi. Kiedy wyznaczasz intencję i wizualizujesz, ważne jest, aby zaufać, że to, czego pragniesz, już się dzieje. To już po prostu gdzieś jest we wszechświecie. I przestań się nad tymi intencjami zastanawiać, bo to pozwoli ci uwolnić napięcie i wprowadzić taki stan spokoju, co może pomóc w przyciąganiu tego, co chcesz, o wiele szybciej. Ja też zawsze polecam wdzięczność, skupić się na obecnym momencie, zamiast koncentrować się na tym, czego nam brakuje, czego nie mamy, warto skupić się na tym, co już mamy, na tym, co już osiągnęliśmy i być za to wdzięcznym. Wdzięczność pomaga w utrzymywaniu pozytywnej energii i otwiera drzwi do nowych możliwości. I to jest to, co ja polecam. Po prostu skupić się na tej intencji, zwizualizować sobie tą nową wersję siebie, poczuć to i poczuć ten efekt końcowy. My się nie zastanawiamy, jak my do tego dojdziemy. To nas nie interesuje jak, bo wszechświat i nasz Stwórca, Bóg, w cokolwiek wierzymy, może nam wybrać zupełnie inny sposób, w jaki my do tego dojdziemy. Najważniejsze jest to, żebyśmy my sobie wyobraziły ten efekt końcowy i to, jak my się w tym efekcie czujemy. Czyli czuć podczas tej wizualizacji, czuć to ciepło, czuć tą energię, która przez nas przepływa. Ona szczególnie pojawia się w okolicach serca, w okolicach klatki piersiowej. I czuć to właśnie takie rozgrzanie, taką ciepłą energię. Ale właśnie ta przeciwna metoda manifestacji to jest częste powtarzanie tej wizji naszej. I to jest właśnie ta równowaga. Choć jedno podejście może działać dla niektórych, dla innych może być skuteczniejsze właśnie regularne powtarzanie afirmacji i praktykowanie tej wizualizacji. Kluczem jest znalezienie równowagi i metody, która najlepiej Tobie tak naprawdę odpowiada, styl, który Tobie tak odpowiada, Tobie odpowiada. I jeżeli rozwój osobisty jest dla Ciebie czymś nowym, to na pewno będziesz szukała właśnie tych odpowiednich metod, będziesz próbowała, będziesz się uczyła, co jest dla Ciebie dobre, co jest dla Ciebie złe. Może nie złe, ale co jest dla Ciebie nieodpowiednie, co dla Ciebie działa lepiej, co działa mniej. I tak samo jest właśnie z manifestacjami, z wizualizacjami. Kolejną rzecz jeszcze, którą ja bym chciała Wam polecić, to jest mapa marzeń. Czyli tu akurat troszeczkę jest ciężej na przykład zrobić sobie taką mapę marzeń, jeżeli chodzi o samą miłość, ale też może być w stanie, bo na przykład jakiś kolor może Ci się kojarzyć z miłością, albo kolor może Ci się kojarzyć ze szczęściem, albo nie wiem, ze spokojem, z obfitością, też właśnie w zależności od tego, gdzie tej samomiłości Ci brakuje, ale na przykład jeżeli byśmy się skupiły tylko teraz dla przykładu na finansach, tak? Jeżeli brakuje Ci tej samomiłości w tych finansach, jeżeli chcesz mieć stabilność finansową, chcesz być niezależna, chcesz mieć ten właśnie taki freedom finansowy, to wtedy można sobie taką mapę marzeń zrobić, wydrukować sobie jakieś rysunki z internetu albo z gazet, albo właśnie jakieś afirmacje i zrobić sobie taką mapę marzeń, ale absolutnie się z nią z nikim nie dzielić. To jest mapa marzeń tylko i wyłącznie dla Ciebie. I dlaczego ja w ogóle tak właśnie podkreślam tą lekkość w manifestacji, wizualizacji i teraz z kolei podkreślam to, żeby się nie dzielić tą mapą marzeń. Dlatego, że jeżeli my się dzielimy z tym, jeżeli na przykład też ja uważam, że jeżeli ciągle mamy w głowie tą wizję siebie, to potrafimy wykreować taką troszeczkę frustrację w nas, albo tej energii jest za dużo, ta energia jest za ciężka, energia musi być lekka, żeby coś zmanifestować. I tak samo jest właśnie z mapą marzeń. Ja mam załóżmy w życiu tak zawsze, że jak ja się z kimś w czymś podzielę, jakimiś, nie wiem, planami, albo jakimiś marzeniami, albo jakimiś celami, jeżeli ja się z kimś podzielę tym, i to nieważne, czy to jest osoba, która naprawdę życzy mi dobrze w życiu, czy to jest osoba, która może gdzieś po kryjomu mi życzy źle, mi te rzeczy się nigdy nie sprawdzają. Natomiast jeżeli ja się z nikim nie dzielę, jeżeli ja mam te wizje, cele i właśnie mapy marzeń tylko i wyłącznie dla siebie, 100% zawsze mi się sprawdza. Dlatego ja osobiście polecam właśnie tą lekkość w manifestacji, ale tak jak mówię, zawsze musicie znaleźć, co dla Was działa. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ta seria samomiłości pomoże Wam zbudować tą samomiłość, pomoże Wam ją odnaleźć i przez to właśnie nabrać pewności siebie i poczucie własnej wartości. To jest początek dopiero naszej podróży. Cieszę się bardzo, że tu jesteś. Przesyłam moc pozytywnej energii. Buziaczki i do usłyszenia następnym razem. Pa.